Przyswajanie rozmaitych absurdów i patologii, które drążą naszą polską politykę, bywa nieznośne, a czasami nawet szkodliwe dla zdrowia. Ale przecież nie samą polityką żyje człowiek. Czasami dobrze jest się od niej oderwać i skierować uwagę ku czemuś znacznie przyjemniejszemu. Dlatego dzisiaj zapraszam do cyklu KOLEKCJA KLASYKI. Będzie dzisiaj z nami Andrzej Waligórski i kapitalny jego wiersz. KOLEKCJA KLASYKI. Zapraszam i polecam. Kamil Prabucki. Bo przecież każdy z nas bywa czasami postawiony w sytuacji, w której musi podjąć decyzję, a czasem to decyzja dramatyczna. Tak jak w tym utworze. Zapraszam. Utwór Decyzja.
Zaczyna się.
Raz rycerz Dreptak z Ciążyna po niebezpiecznej wyprawie wrócił do zamku i kazał upiec natychmiast dwa pawie. A zanim się dranie upieką, rozkazał podawać kiełbasę z musztardą sarepską lub chrzanem, atoli koniecznie z półbasem. Następnie skrzyżował na piersiach obydwie mocarne pięście, przeciągnął się i pomyślał, że tak właśnie wygląda szczęście. I przeszedł się wolnym krokiem przed rozpalony kominek i wtedy mu przyniesiono wyzwanie na pojedynek. A w owym wyzwaniu pisało, iż Dreptak jest świntuch stary, bo splamił był cześć dziewiczą wojewodzianki Barbary. Uszczypnął ją bowiem boleśnie i to, broń Boże, nie w liczko, a przy tym mruknął lubieżnie, ciao, synogarliczko. Więc narzeczony panienki czeka na niego przed borem, z kopią, koncerzem, pancerzem, toporem i semaforem. I mają się tam potykać godzinę lub nawet i dwie, do ostatniego oddechu, względnie do nagłej krwie. No, chyba żeby ten Dreptak, jak każe rycerska opinia, oznajmił całemu światu, i że jest podlec i świnia. Przeczytał Dreptak wyzwanie. Przez chwilę się zastanawiał, a tu już tymczasem wnoszą pachnącą pieczeń z pawia. I Zuzia, ponętna dwórka, kusząco oczkiem doń mruga. Natomiast na dworze słota, wiatr i w ogóle szaruga. Więc rycerz gotyckie okno otworzył szerokim gestem, wychylił się i zahuczał: w porządku, świnia jestem. Za czym nałożył bambosze i legł na niedźwiedziej skórce, przy polędwicy z pawicy, denaturacie, bandurce i dwórce.
Zaś okrzyk zwierzy poleciał po górach i po dolinach i każdy, kto go usłyszał, powiadał: też mi nowina. Wiadomo, że dreptak jest świntuch, co gwałci, szachruje i łupi, a narzeczony Barbary rdzewiał na deszczu, jak głupi. Życzę Państwu podejmowania dobrych decyzji. Wszystkiego dobrego i niech was wódz złogosławi do czorta.